Hej, witajcie na kolejnej lekcji z hablo kropka p l. Dzisiaj zajmiemy się rzeczownikami. W różnych materiałach znajdziecie rozmaite informacje dotyczące rodzaju rzeczownika, ale jako że na tych lekcjach staramy się uczyć możliwie jak najmniej, a zarazem jak najwięcej, to na początku wystarczy nam, że przyjmiemy sobie takie zasady. Na ogół czasowniki zakończone na o są rodzaju męskiego, te zakończone na a żeńskiego, a końcówka e powinna nas kierować na wspólną formę dla obu rodzajów. Wszystkie inne końcówki? Cóż, starajmy się sprawdzać ich rodzaj w jakimś słowniku. Dobrze, prześledźmy sobie zatem, jak stworzyć z rodzaju męskiego żeński, albo na odwrót. Rzeczowniki zakończone na o zwykle zmieniają końcówkę na a. Gato, gata, chico, chica, hijo, hija. Rzeczowniki zakończone na a w rodzaju męskim zwykle posiadają tę samą formę w rodzaju żeńskim. Rozróżnia je rodzajnik. A więc atleta, taksista, terapeuta, spójrzcie, mają tę samą formę, a rozróżnia je rodzajnik. Rzeczowniki zakończone na e zwykle są dwurodzajowe, więc nie zmieniają formy, rozróżnia je rodzajnik. Cónyuge, hereje, estudiante. Znowu mamy te same formy, a rozróżnia je rodzajnik. Dorzućmy sobie jeszcze wyrazy zakończone na O R, które zwykle przyjmują końcówkę A. Director, directora, señor, señora, traductor, traductora. Dodatkowo wyrazy akcentowane na ostatnią sylabę, zakończone na N albo S, zwykle przyjmują końcówkę A. Marques, marquesa, bailarín, bailarina, guardian, guardiana. I uwaga, oczywiście od tych wszystkich zasad mamy odstępstwa. Spójrzcie, w wyrazach zakończonych na O możemy natrafić na takie jak piloto, modelo, fisio, które mają wspólną formę dla obu rodzajów, rozróżnia jedynie rodzajnik. W tych zakończonych na A także znajdziemy takie, które będą tworzyły rodzaj żeński w sposób nieregularny. Także w tych zakończonych na E znajdziemy takie, które będą tworzyły rodzaj żeński z końcówką A. Zobaczcie, jefe, jefa, presidente, presidenta, dependiente, dependienta. Dodatkowo część rzeczowników będzie tworzyła rodzaj żeński w sposób zupełnie nieregularny, a niektóre będą miały nawet więcej niż jedną formę żeńską. Także podczas nauki nie frustrujcie się tym, że jakiś wyraz wymyka się tym zasadom, jest to zupełnie normalne. Mają one wam jedynie ułatwić poruszanie się w języku na początku nauki. Dobrze, musimy jeszcze wspomnieć o tym, że część rzeczowników w zależności od rodzaju zmienia swoje znaczenie. Zobaczcie, kometa może oznaczać albo kometę, albo latawiec. Mañana to przyszłość albo poranek i capital, kapitał albo stolicę. Przejdźmy teraz do tworzenia liczby mnogiej. Liczbę mnogą tworzy się przez dodanie na końcu wyrazu s po samogłoskach, z małą uwagą. Spójrzcie, amigo, amigos, chica, chicas, café, cafés. I co to za mała uwaga? Otóż po akcentowanym i oraz u dopuszczalna jest forma z końcówką E S, czyli zamiast jabalís możemy powiedzieć jabalíes, zamiast colibris, colibríes i zamiast bambus, bambúes.
Liczbę mnogą tworzy się zwykle przez dodanie na końcu wyrazu E S po spółgłoskach. Varón, varones, universidad, universidades, empollón, empollones. I oczywiście od tych krótkich zasad znowu jest wiele wyjątków. Spójrzcie chociaż na wyrazy, które kończą się na S, a także X. Jeśli są to wyrazy jednosylabowe bądź zakończone na sylabę akcentowaną, to dodajemy S. Tos, toses, fax, faxes. Ale uwaga! Jeśli te wyrazy mają co najmniej dwie sylaby i akcent nie przypada na ostatnią sylabę, to ogólnie mają tę samą formę w obu rodzajach. Jak choćby dni tygodnia. Lunes, martes. Pamiętamy z poprzedniej lekcji, że zarówno w liczbie pojedynczej, jak i mnogiej miały one tę samą formę. Rozróżniał je jedynie rodzajnik. I uwaga także na pewną małą gramatyczną zmianę. Otóż rzeczowniki zakończone thetą zmieniają w liczbie mnogiej końcówkę na thes. Actriz, actrices, voz, voces, pez, peces. Możecie sobie po prostu zapamiętać, żeby unikać takich połączeń jak Z oraz E koło siebie. Wtedy to będzie C i E, C, czyli ten sam dźwięk, tylko inaczej zapisany. I na koniec należy jeszcze wspomnieć, że istnieje pewna grupa rzeczowników, które mają inne znaczenie w liczbie pojedynczej i w liczbie mnogiej. Spójrzcie. Hermano to brat, ale hermanos może oznaczać zarówno braci, jak i rodzeństwo. Tak samo padre to ojciec, a padres to ojcowie bądź rodzice. Esposa to żona, a esposas to żony lub kajdanki. To wszystko w dzisiejszej lekcji. Już teraz zachęcam Was do zapoznania się z pozostałymi. Powodzenia!